Dzisiejszy festiwal jest 18. z kolei festiwal, a mianowicie 18. rok my się spotykamy tu na tym festiwalu i oceniam ten festiwal pozytywnie, dlatego że zespoły, które przybyły na festiwal, z wielkim zaangażowaniem jechały tu, szykowały program, nowe utwory, nowe tańce i piosenki i wszystko to łączyły z tą imprezą. I tych zespołów było 24.
Troki mnie zachwyciły, rzuciły na kolana. Zespoły Wilia i Wilenka, no to są perły, które należy pielęgnować i ze smutkiem słyszałem, że mają trudności. A należy im się potężne wsparcie, bo to jest chorągwie kultury polskiej.
To jest wyłącznie polski festiwal. Jadą polskie zespoły z polskim programem i bardzo dbamy o to, ażeby ten program ciągle się wzbogacał.
Jestem miło zaskoczony, ponieważ z radością obserwuję duży postęp wielu zespołów. Cieszę się, że spotkałem wiele nowych grup.
Bardzo się przyczynia ku temu, ażeby rodziny polskie dbały o polskość, ażeby dzieci, małe dzieci posyłali do szkoły polskiej. I o to nam chodzi, ażeby zachować polskość.